Aj, pięknie tutaj jest dzisiaj.
A, dzisiaj jest cudownie.
Tak.
Boże.
No, no, no. Pięknie tak jest dzisiaj.
A, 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 widzą, komu biją brawo na wejście? A. Ha, ha, ha. Nie trzeba, nie trzeba.
No. Ale tak pięknie jest, jest taka, taka jakaś taka ciekawa aura, jakoś tak, jest tak mądrzej, nie?
A. No, ale rzeczywiście jest jakoś tak inaczej, tak pozytywnie, jakoś aż chce się tu siedzieć, wiesz?
No, no, no.
No.
A nie, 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 zaraz, zaraz.
Czuję to, czuję to?
Czy, czy czuje pan, czuje pan?
Tak?
O, to, to chyba wszystko wraca do normy.
O Jezu, średnia I Q w okolicy drastycznie spada. Co się dzieje? Ech.
Aha.
No i się wyjaśniło. Co, co, czym ty się, co to za smród? Czym ty się psikasz? Co to jest?
Jakiś spray na komary czy coś?
Co to ma być?
To są moje nowe perfumy z weneromami.
Czekaj, czekaj. Niech to skleję. Bo, bo chyba z feromonami.
Tak.
No to są takie cosie, co zwabiają samców.
Uważaj, młody, bo chyba maruje.
Wypraszam sobie. Byłam u lekarza, mam świeże badania. Tam nie ma rui.
No.
Bardzo dobrze.
O, widzisz?
Jednak zadziałało.
O, profilaktyka jest ważna. Warto być bezpiecznym, no.
Gościu, ze mną zawsze jest bezpiecznie.
Tak?
Lekarz mi ostatnio powiedział, że jeszcze nigdy nie widział tak pozytywnych wyników na wszystko.
O.
Aha, a można wiedzieć, kogo zamierzasz uwieść tymi feromonami?
Gościu, jadę do Must Be The Music śpiewać, no nie?
<laughs>
Aha.
Ja umiem.
No, no.
No. I jak już wygram ten program, to tak sobie pomyślałam, od razu sobie ogarnę tego dziubaska, co to prowadzi. No?
A? A kto to prowadzi? Jak Polsat, to pewnie Ibisz. Lecisz na Ibisza?
O, wypraszam sobie!
Co?
Ja nie jestem pedofilką. O, hello. Must Be The Music prowadzi Maciek Rock.
No, ja nie wiem, czy rok będzie pasował do takiego disco polo jak ty.
O, odezwał się folklor z działki.
Słuchaj, a ja moim zdaniem to ty możesz do niego pasować, wiesz?
Tak?
No, bo jak się posłucha jego niektórych wypowiedzi, to on, wiecie, to chyba trochę nie jest taki za mądry.
Tak?
No. Słuchaj, kiedyś na rozmowie o pracę zadali mu takie przykładowe pytanie, nie?
No.
Kim by chciał być za pięć lat?
I co?
No i to odpowiedział.
Po prostu z Maćkiem, kurna, takim, wiesz, trochę głupim, kurna, trochę nieopierzonym, trochę nieogarniętym, no taki, kurde, takim Maćkiem, no.
Mój ideał mężczyzny.
Nie no, przecież to jeszcze o niczym nie świadczy. Ja też za pięć lat to chciałbym być sobą, a nie tą Wenerą.
A niby kim miałby pan być?
A wiesz, czy te kutwy z Brukseli nie będą kazały płci zmieniać? Wejdzie jakaś nowa dyrektywa i co?
I co?
No i mi każą wyciąć kabaczka z mojej działki.
Kabaczka?
Tak.
Pan się nie boi, takiego pikla pozwolą zostawić.
Odczepcie się od moich płodów rolnych i odczepcie się od Roka. On nie jest taki głupi jak ta samica w rui.
Powiem ci w tajemnicy, że możesz mieć szansę.
Tak?
Tak?
Tak, bo Maciek to jest normalnie seksoholik.
To?
Ale że w trakcie seksu pije?
No nie, że jest uzależniony od seksu.
O?
Ćpa wiagrę?
No nie, że taki, wiesz, Kasanowa.
No nie rozumiem.
Jaka z Polsatu doszło?
Mam nadzieję, że dojdzie.
No.
A ty, gościu, w ogóle depsie, skąd wiesz takie rzeczy, co?
No przecież sam się tym chwali, przecież mówi o tym.
Tak?
Oczywiście, on się na Tinderze reklamuje jako seksualny predator.
Pokaż.
Jak już wjadę, to katuję kilka razy, kilka razy, kilka razy i zapętlam.
Jest. Jeszcze se w trakcie ręką pomaga.
Teraz to ja mu na pewno nie przepuszczę.
O.
Co Maciek Rock lubi w sypialni? Co go kręci?
No.
To Maćka kręci?
No.
No?
Wszystkie zabawki różne, takie erotyczne zabawki. Im tak, im bardziej takie dziwniejsze, tym lepiej.
Tak? O kurde.
No dobra, a co konkretnie?
Orzechy.
Orzechy?
Orzechy. Szybki numerek z orzechami w garderobie, a później musi ogarniać koleżankę przed wejściem na antenę.
Co ty gadasz?
No, patrzcie, o. No.
Aga wróciła z zębami, a wszędzie, pomiędzy każdym, proszę ciebie, był, był kawałek orzecha.
Miała orzechy.
Co wtedy? Co się wtedy robi? Bo ja nie wiedziałem, co zrobić. Zwariowałem.
Normalnie?
No. I to w porannym programie.
Normalnie jakby na targu konia kupował. Co to jest za człowiek?
No.
O.
Y, o orzechach włoskich to ja słyszałam.
O. No może włoski też ma na orzechach.
No. To chyba były orzechy francuskie.
Nie, nie boisz się tak eksperymentów z nim?
Ja lubię w łóżku eksperymentować.
Tak?
No, on też. Słuchajcie, nie mam dowodów, ale z facetem też czegoś próbował.
Tak? No, ale...
Patrzcie.
Co ty?
To było z jednej strony przerażające, ale z drugiej strony też bardzo atrakcyjne.
No tak. Z jednej strony przerażające, z drugiej strony atrakcyjne, no bo to zależy, z której strony jesteś, wiesz.
Nie ma ryzyka, nie ma zabawy.
Czyli próbował z obydwu, zobacz.
A wiesz, jaki był jego e, najbardziej ryzykowny numerek?
Dawaj.
Taki.
Sześć minut z Małgosią Walewską na scenie festiwalu w Sopocie.
Tak się bawią.
Sześć minut.
No.
Sześć minut, długodystansowiec. W przerwie na reklamy to by trzy razy zdążył, nie? Czy w T V N-ie? U nas nie, w T V N-ie.
Na scenie festiwalu w Sopocie to bym mogła z Maćkiem ryzykować.
No. No ty se weź lepiej fajnego, mądrego faceta, z którym spędzisz resztę życia, a nie... Seks jest fajny, ale jak na starość zabraknie orgietek, to się przestaniecie kochać.
No ale słuchajcie, Maciek to nawet na starość, on w ogóle nie zamierza rezygnować z orgietek.
Co ty?
No.
No a skąd on wie?
Bo się przyznał, patrzcie.
Byłem w Ciechocinku na przykład, bo pomyślałem sobie, że czterdzieści to już bardzo blisko, więc pojechałem <laughs> sobie tam do Ciechocinka zobaczyć, jak będzie wyglądała moja przyszłość.
Słuchajcie, podobno tak sprawdzał emerytki, że kilka musiało przedłużyć turnus.
No. Ja myślałem, że jednak woli młodsze, tak jak większość facetów.
Nie, co ty, patrz na to, pa.
No.
Osiem dych, cztery dychy to jest dokładnie to samo.
A się moja babcia ucieszy. <laughs> A ja wam powiem, że ten Rock to jest hipokryta i w dodatku pisior.
Czy dlaczego pan myśli, że to jest pisior?
Bo się podlizuje prezesowi, zobaczcie.
Prezes widzi znacznie dalej niż, niż my wszyscy.
Pewnie ma zboczuch nadzieję, że go prezes wydyma tak jak Morawieckiego. <laughs>